Witam Was serdecznie, Max Payne PL przedstawia MotoGP 21 w tym odcinku Grand Prix Japonia Motegi. No, mogę powiedzieć od siebie, że ten tor raczej nie darzę sympatią, naprawdę. Jest to dla mnie ciężki tor i raczej nielubiany i pod względem jazdy, i pod względem ustawień. Już to w części 20 o tym mówiłem, ale tutaj mogę powiedzieć, że jest progres, jeśli chodzi o jazdę moją. Naprawdę tutaj troszkę poświęciłem tego czasu, pojeździłem sobie przed robieniem tego odcinka w próbie czasowej, żeby to dopracować, bo moje tempo z ostatnich odcinków lekko spadło w dół, dlatego muszę trzymać cały czas wysoki poziom, więc tutaj postanowiłem, że troszkę więcej czasu spędzę z tą trasą, żeby ją bardziej naprawdę okiełznać. I tutaj dużą zasługą też jest ten tuning, który tutaj mam, bo myślę, że to była dobra jednak decyzja pójść w moc i tutaj w zużycie oraz tą temperaturę tej opony. Tutaj jednak było dobrze i w silniku to, a to w moc tutaj postawić. No jeszcze troszkę brakuje, myślę, że pod koniec tego odcinka jeszcze tutaj tak podejmę tą decyzję, w jakim tutaj będę zespole jechał. Czy to będzie prawdziwy, czy może fikcyjny. Myślę, że pod koniec tego odcinka już tutaj zdecyduję. Dobra, no to jedziemy. Japonia, słynąca tutaj z kwitnącej wiśni. Tak, tutaj Japonia słynie właśnie z tego. Dobra, ja tutaj jechałem tak, poświęciłem ten czas, żeby jechać jednak z powrotem, tak jak na początku, czyli dwa treningi, żeby dopracować to. Tutaj były warunki deszczowe 2,6, suche 1,59. Jako jedyny tutaj zszedłem poniżej bariery 2 minut. Naprawdę myślałem, że już poziom trudności mi się tutaj naprawdę zmienił, ale cały czas tutaj na 100% jadę. Propos drugiego, to znaczy się kwalifikacji też tutaj na mokrych i zrobiłem 2,4, czyli różnica pomiędzy suchymi a mokrymi 5 sekund. Tak tutaj zauważyłem. Więc jeżeli chodzi o Motegi, mam tutaj dwa ustawienia na tej trasie.
Hello from the land of the rising sun. Today the World Championship is being held at the Motegi Circuit, where the Moto3 class race is about to get going. After the rain a few hours ago, the skies have finally cleared up, but there hasn't been enough time between the rainfall and the start of the race to let the track dry out. This means the race has been declared wet, leaving the choice of most suitable tyres to each individual.
18 temperatura asfaltu. A zapomniałem jeszcze o czymś. Zapomniałem wam powiedzieć, że projekt kasku został zmieniony.
We're moving now to the Moto3 class grid, where engineers and technicians are ironing out the last few details before the race starts.
Troszeczkę inaczej go zrobiłem. Dobra, pora tutaj się podzielić ustawieniami. No trochę już tutaj ich mam, 14 aż, Motegi. I będę tutaj jechał na tych ustawieniach. 2, 2, 2, 2, 7, 7, piątka, dwójka, dwójka i siódemka. Geometria bez zmian, cały czas na tej geometrii 1. Jak widzicie, teraz jest takie napisy Pepsi, ale tym razem z innej firmy ten kask brałem. No, trochę takich rzeczy też brałem, takich smoków na tym kasku. Myślę, że pod koniec odcinka pokażę ten cały projekt. Co do biegów 8, 8, 7, 6, 5, 4, 6, 4, elektronika 3, 5, 5 i 3, paliwa jak najbardziej. Nagrywam ten odcinek bezpośrednio po kwalifikacjach we Francji, więc może podczas jazdy trochę powiem w sprawie kwalifikacji. No, Fabio Quartararo bardzo dobrze pojechał, jeżeli chodzi o te kwalifikacje. Maverick Vinales, Zarco. No tutaj mogę powiedzieć, że na Fabio Quartararo liczę i na Zarco, jeśli chodzi o wyścig. No ale zobaczymy, jak będzie. Trochę słabo Acosta pojechał na kwalifikacjach, bo tam się nawet nie dostał do kwalifikacji numer 2. Ja mogę tak od siebie powiedzieć, że bardzo się interesuję teraz klasą i królewską, i Moto 3. Jakoś Moto 2 jakoś mnie tak troszkę nie ciekawi, naprawdę. Najbardziej królewska i Moto 3. Tam się naprawdę coś dzieje. Marquez mogę powiedzieć, że wraca powoli do formy, ale Rossi, no raczej tutaj bym się nie wypowiadał. Ja raczej bym go, Rossiego, podsumował za całokształt jego kariery, bo teraz wiadomo, jak on jeździ. Tutaj no ciężko mu jest, naprawdę mu jest ciężko na tym motocyklu, cały czas mówi jakieś problemy. Moim zdaniem, jak zawodnik jeździ już x lat, no to powinien praktycznie znać na pamięć wszystkie parametry ustawienia motocykla, ale myślę, że to już jest po prostu wiek. No tutaj trzeba naprawdę dobrze jeździć.
With the riders on the starting grid, the countdown begins until lights out.
No muszę się naprawdę tutaj skupić, bo pracowałem tutaj nad tempem, nad jazdą, nad ustawieniami, nad równością jazdy.
Just a few moments to go and the Japanese Grand Prix will begin.
I jedziemy. Ładny start. Spokojnie, jeszcze spojrzymy z tyłu. Tak, tutaj.
Bardzo ciasno tutaj właśnie wjeżdżam w te zakręty, bo miałem drugie ustawienia, że jechałem, mogę powiedzieć już wywrotka, jechałem po prostu w dwóch różnych ustawieniach. Jedne były takie, że jadę szybko, ale no wręcz nie mogłem zacieśniać tych zakrętów. Naprawdę, tutaj wolałem postawić na mniejszą prędkość, ale z większą precyzją. Albo postawić w szybkość motocykla, ale już by po prostu, o właśnie tak jak ja teraz przejechałem, już nie byłoby tak precyzyjnie, już by tak nie zacieśniał tych zakrętów, ale by był szybszy. Dlatego wolałem tutaj ustawienia zrobić takie, żeby była jednak ta precyzja w zakrętach, wręcz jeżdżenie tak jak ja teraz jadę, bardzo płynnie i naprawdę spokojnie, żeby pływać po tych zakrętach. O właśnie tutaj, na spokojnie dodawać tego gazu, sprawdzać, no kontrolować jazdę. Naprawdę na tym torze dużo, dużo spędziłem czasu. To mogę powiedzieć, no szczerze powiem, z 2 godziny te sobie tak jeździłem, żeby dopracować to. No jak dam radę, jeszcze jeden dzisiaj oglądniecie odcinek, to jest bez wątpienia. I na spokojnie tutaj 7 okrążeń. Taka ucieczka moja teraz będzie. O, tutaj jest taki fajny zakręt. Tutaj jednak jest taka możliwość pojechania na betoniki. O, PWR pozycja 2, bo widzę, że mi braknie. I na otwarcie 2.11. Na spokojnie. Tak, jest tutaj na spokojnie. Dobrze, że dostałem też wsparcie. No naprawdę, bo tutaj troszkę się łamałem, jeżeli chodzi o życie prywatne, bo naprawdę już mnie zaczęło to wkurzać ze złamanym obojczykiem. Tutaj nie mogę niektórych spraw pozałatwiać wręcz. Musiałem się naprawdę przyzwyczaić, jeżeli chodzi o proste czynności nawet w domu, no bo naprawdę z tym obojczykiem nie jest tak za fajnie, szczególnie jak mi zdjęli ten gips, no to już mogłem poczuć się troszkę komfortowo, ale za to mam założony stabilizator. Dzięki temu mam trochę większą swobodę ruchu. Pani doktor mi też powiedziała, że no jeszcze w tym roku sobie pojeżdżę na motorze, ale jeszcze będę musiał poczekać z dobre 3 miesiące.
Już mam taką ochotę pojeździć sobie na moją Hondą CBR-kę. Widzę tylko znajomych, jak jeżdżą na motorach, a ja, no niestety, muszę tutaj pauzować. Ani nie mogę nawet na jakiś zlocik pojechać, no nic, po prostu. Mogę tylko się tutaj zadowalać grą. Ale tutaj proszę, Acosta mnie tutaj wyprzedził, ja tutaj gadu, gadu, a tutaj normalnie zawodnicy mnie tutaj naprawdę zaczęli troszkę tutaj szturchać. Binder, Acosta, ładnie. Dar Binder, no. No zdecydowanie tempo troszkę spadło. Ach, tutaj uwaga. Suzuki tutaj, no proszę, mnie tutaj wyprzedził. Ja tutaj tracę. Muszę już bardziej się tutaj skupić nad jazdą, bo tutaj Japonia. No, Suzuki powinien tutaj wygrać. Domowa runda. No, tutaj jadę na spokojnie. Nawet nie chce mi się zmieniać kamery tutaj, naprawdę. Bardzo mi się fajnie jeździ z tą kamerą jednak. Taką troszkę bliższą. Ja chyba pamiętam, że w wersji 20 tą kamerę jednak miałem troszkę oddaloną. Tutaj jednak sobie tutaj jadę z tą kamerą, ale wszystko zależy od późniejszego etapu. Jak gracz już tutaj ma problem z jazdą, no to w klasie Moto 2 będzie miał pewnie jeszcze trudniej. Ja tutaj naprawdę się dobrze bawię w tej klasie Moto 3, więc nie mam takiego tutaj. A, tutaj troszkę za szeroko pojechałem. PWR pozycja 3, bo straciłem. Ja mogę zaryzykować spokojnie, bo mam plus 3. Dobra, dwójka. Trochę hamulce mają tutaj takie dziwne. Tutaj trzeba bardzo uważać, naprawdę, na ten zakręt. Ponieważ go się bardzo obawiałem. Już nawet w treningach. Trójka. Żeby mi tutaj nie uciekli. No widzę, że Minio podkręcił tempo. Dobra, trójka zostaje.
Trójka tutaj zostaje. Widzę, że Acosta troszkę słabnie. Ach, uderzenie! Sorry, sorry. Ach, tutaj było. Na szczęście nie było wywrotki. No, pierwsze takie moje za bardzo. Trzeba walczyć tutaj. Ach, jeszcze raz tutaj go uderzyłem. No, ale to jest wyścig, to jest wyścig. Tutaj trzeba twardo z zawodnikami. Ten za bardzo uciekł. Dary Binder. Ciekaw jestem, czy on w ogóle tak jeździ w realu, jeżeli chodzi o takie warunki właśnie deszczowe. Jeżeli faktycznie, ja pamiętam jeszcze, jak Magpi kiedyś jeździł, albo nie, to był chyba Pawi, tak, Pawi. Pamiętam Pawiego, jak kiedyś jeździł w Moto3, to samo. Warunki deszczowe, no wręcz no kosmiczne czasy robił. Dobrze jest, dobrze. PWR pozycja 2. Przycisnąłem. Z Dary Binderem teraz tutaj się powalczymy. Tak jest. No tempo jest zdecydowanie mocniejsze. Mogę powiedzieć, troszkę jest nieścisłość w tej grze, no bo oni nawet nie jeździli takim tempem, nawet w kwalifikacjach, naprawdę. I tutaj mogę powiedzieć, ach, tutaj troszkę za szeroko ten zakręt wziąłem. Mogę powiedzieć, że no zdecydowanie to tempo nie powinno być takie, no na 2,7, na 2,8, to tak, no 2,7, 2,7. A tutaj normalnie 2,6 się robi, nawet 2,5. Dobra, dwa ostatnie okrążenia, muszę tutaj zaoszczędzić. Widzę, że tylko ja, Suzuki tutaj też jest w gronie. No Suzuki tutaj naprawdę na domowej rundzie powinien tutaj wygrywać. Ktoś się wywalił. Kto to był? Suzuki, no niestety, ja o nim tak dobrze mówiłem. A tutaj niestety upadek. Teraz Binder, Acosta i ja. Tylko my tutaj będziemy jechać. Muszę się zbliżyć, bo to już jest sekunda przewagi Dary Bindera.
Muszę tutaj zdecydowanie się przybliżyć. Ach, tutaj za szeroko, co ja to robię? Pozycja 3. Ale straciłem. Kurde, ale jestem z siebie teraz zły. Teraz jestem na siebie naprawdę zły. Taki błąd. Zacieśniamy, zacieśniamy te zakręty. Będzie ciężko. Dwa okrążenia. Sekunda. 2, 6, 9. No tak. Mówię, że kurde, oni tak jakoś... No, tutaj cały czas jest ta sama przewaga. Spokojnie, spokojnie, bo tutaj naprawdę już zaczynam się powoli niecierpliwić. Zaoszczędzę tego PWR-a na ostatnie okrążenie. Ciekawe, jak Darren Binder tutaj sobie poradził. Ciekawe, jak on z tym paliwem sobie daje radę. Ja akurat nie włączam powtórek, bo to jest bez sensu. Wolę grać bez powtórek. Ci, którzy dawałem sobie powtórki, no to mogę powiedzieć, że to są tacy gracze, którzy no, chcą się po prostu uczyć na błędach. Po prostu. Albo mają po prostu problem z tymi rywalami. No to jak najbardziej wtedy mogą sobie po prostu te powtórki tutaj jak najbardziej włączyć. Ja raczej z tymi rywalami nie mam problemu, więc powtórek po prostu nie włączam. Dobra, jedno okrążenie. Musi pisać jedno okrążenie, żeby mi tutaj starczyło tego paliwa. Sekunda. Trójka, pozycja PWR, pozycja 3. To już jest ostatnie okrążenie. No, tempo jest mocne.
Tempo jest naprawdę mocne. Tutaj troszkę przycisnąłem. No, będzie ciężko. Ale nie mówię, że się nie poddaję. Tutaj muszę naprawdę spokojnie, normalnie. Już mam takie wrażenie, że za chwilę w ogóle nie będę nic mówił. Jest, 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 jest. Pole manewru już będzie. Chyba coś mi się wydaje, że coś ma chyba z paliwem. Jeszcze tutaj ładnie. Ach, tutaj. Ale normalnie aż pryska wodą. Teraz, teraz, chyba nie. Chyba tak, albo nie. Tutaj się pokażę. Troszkę. Ach, tutaj nie. W tym zakręcie też nie. Przycisnąłem, przycisnąłem. Teraz dohamowanie. Opóźniam, opóźniam, opóźniam. Tak jest, wyniesie go. Wyniesie go, tak jest. Ale go tutaj zblokowałem. No nie mogę. Tutaj musiałem go naprawdę zblokować. Ach, walczy, walczy do samego końca. Ja muszę tutaj to zobaczyć, bo naprawdę walka będzie do samego końca. Na spokojnie teraz. Muszę spokojnie oddychać normalnie przed tym hamowaniem. Tak, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj, żeby tylko zmieścić się. Jest. Zmieściłem się normalnie na limicie w tych zakrętach. Teraz już spokojnie. Tak jest, pięknie. Ale Binder jeszcze walczy. Kto to wygra? Ja? Muszę zobaczyć. Ach, jednak ja. Nie byłem pewny, naprawdę nie byłem pewny tego wyścigu.
While the riders complete their lap of honour, let's take a look at the final classification of the Moto3 race.
Ale ładnie, ładnie. Pod koniec dopiero podkręciłem tempo. Wreszcie wróciłem na swoje tory, bo było ciężko. Szkoda tylko tego Suzukiego. Kurde, on nawet nie skończył. Ładnie jechał. Szkoda tego Suzukiego. Niestety na podium tutaj się nie dostanie. No nie skończył tego. Tutaj widzę, że 5 zawodników nie ukończyło tego wyścigu, ale nie miałem najlepszego czasu. Kto tu miał najlepszy czas? Artigas 2.51. On takiego nawet czasu w kwalifikacjach nie miał. Naprawdę. Tutaj troszkę właśnie, tak jak mówię, jest troszkę taka nieścisłość. Może tą powtórkę pokażę. Taka trochę nieścisłość w sprawie no, tych czasów. Oni nie powinni mieć takich czasów na wyścigu, jak w kwalifikacjach. Nawet niektórzy mają w wyścigu lepsze czasy niż w kwalifikacjach, naprawdę. No i te opony powinny być jeszcze miękkie.
Na takie warunki kontynuujemy.
Parc Fermé starting to fill up with the stars of this race, so let's take a look at the graphic of the...
No ciekawi mnie tutaj teraz. Binder awansował. No Acosta tutaj jeszcze będzie walczył. Jeszcze o pozycję Masia ma tą przewagę jednak. Acosta, Rodrigo i Binder. O miejsce trzecie. 94 punkty to jest prawie. 4 Grand Prix do przodu. Zostaje na swojej pozycji. Trzecie miejsce. O właśnie, w komentarzach możecie napisać, czy już macie sesję fotograficzną, bo nie mam pojęcia. Powinna już być kolejna aktualizacja do tej gry.
Undoubtedly, it was a perfect day for him. In addition to the victory, his position also earns him 25 priceless championship points.
Ładny wyścig, z taką dozą niepewności mojej, bo nie byłem pewien, że ja to wygram, naprawdę. Już miałem sobie po prostu odpuścić. Drugie miejsce będzie dobre, będzie satysfakcja, a tutaj jednak powalczyłem, powalczyłem. Punkty. No, pora wam pokazać ten projekt mojego kasku już w pełni i zastanowić się nad zespołem. 10 tysięcy, no pięknie. 138 tysięcy reputacji. Zastrzyk gotówki kredytowej. Jest. Ładnie. 11 tysięcy, 12 tysięcy. Jest tego sporo. Dobra, pora pokazać wam ten projekt. Tym razem tak na koniec odcinka go pokazuję. O, to jest ten projekt z tej firmy KRE+. Też taki monsterowy. Tym razem z Pepsi. Michelin. Taki smok HRC Honda numer 3 startowy. Tu też taki smok Honda. I tutaj u góry też takiego smoka tutaj dawałem. No można powiedzieć takie barwy Biało, niebieski, czerwony. No, barwy Francji, mógłbym powiedzieć. Albo tym kaskiem też by był ten projekt dobry na Misano, w którym jeździłem. Też by tutaj pasowało. No nic, tutaj jeżeli chodzi o mnie, no to pora, żebym się zastanowił nad zespołem. Tak jak tutaj mówiłem pod koniec odcinka. Jaki tutaj zespół wybrać sobie? Czy to będzie z klasy Moto 2? Bo raczej nie widzę, żebym od razu mógł tutaj przeskoczyć do klasy królewskiej, jak to zrobił Jack Miller. Tutaj są takie zespoły. Red Bull. O, ten by był ciekawy. Tutaj mam taki myśl, żeby jednak do takiego lepszego zespołu tutaj pójść. O, właśnie ten. Tutaj jak widać te linie tej mocy też się z nimi sugeruje. Tak sobie tutaj tą myszką tak o zostawię i będę już wiedział, czy jakiś zespół jest mocniejszy. Nie, jest to samo wręcz. Czyli są wyrównane tutaj statystyki odnośnie tego zespołu. Obojętnie w którym tutaj bym był, czy Kalex, czy NTS, czy Agusta, no wręcz bym tutaj mógł sobie coś innego tutaj wybrać. Jaka tutaj byłaby fajna firma? Zastanawiałem się nad tą firmą, czyli ten, i pojechać, lub KTM. Zobaczę sobie fikcyjne. O, GoPro, no i proszę, tutaj by była fajna firma. I powiem tak, że biorę tą firmę. Tak jest. Tutaj pierwszy zawarcie kontraktu z tą firmą biorę, czyli GoPro z Kalexa, czyli taka firma wręcz, która w ogóle nie istnieje. No szkoda, że tutaj twórcy nie pomyśleli o tym, żeby coś swojego wybrać, czyli wybieram sobie typowo Kalexa, NTS-a albo coś innego i bym po prostu sobie jakieś wybierał firmy, które mnie interesują. Bo mogłoby być Monster, mógłby być Red Bull, mogłyby być jeszcze jakieś inne firmy, które po prostu są w MotoGP. Byłoby to no, moim zdaniem ciekawsze. Dobra, tutaj sobie wziąłem jedną firmę i tutaj wezmę sobie firmę Tak, tą. Dokładnie. Te dwie firmy mnie będą na razie interesować. Zobaczymy, co będzie później. Czy będzie to realna, czy to będzie fikcyjna. I też fajnie to będzie, bo dzięki temu sprawdzę, czy realna firma będzie mi dawać więcej, lepsze warunki, czy jednak fikcyjna będzie mi tutaj lepsze warunki dawać, jeżeli chodzi o kontraktowe. I też myślałem sobie, żeby tutaj też zmienić sprawę związaną z moim menadżerem, bo tutaj jest B++ i tak jest. Menadżer w tym odcinku też został zmieniony. Tym razem jest Daniel. Myślę, że wynegocjuję większą kwotę, jeżeli chodzi o mój kontrakt. Także tutaj, tak jak mówiłem, i kask pokazałem, i dokonałem swojego wyboru w sprawie przyszłości w MotoGP. Także jak Wam się podobał ten odcinek, śmiało komentujcie. Do zobaczenia!